W horoskopie przeczytaliśmy, że cechuje nas miłość do zamków. Wierzycie w zjawiska nadprzyrodzone? My też nie. Zaraz, zaraz. Czy wy też widzicie duchy architektury ludowej unoszące się nad krajem pardubickim? Witam w cyklu Wspólne Dziedzictwo. W dzisiejszym odcinku wrócimy na moment do świata architektury ludowej. Ruszymy śladami znanych kompozytorów i ludzi nauki. Nauczymy się jazdy konnej w stylu angielskim i klasycznym, a na koniec zgubimy się w komnatach pałaców i zamków kraju pardubickiego. Zapraszam. Podczas spotkania z duchem kultury ludowej dowiedzieliśmy się wiele o zwyczajach i rzemieślniczych zdolnościach. Innymi słowy, nie ma to jak popołudnie w skansenie Wysocina. Podczas naszej podróży to my pociągaliśmy za sznurki marionetek w Muzeum Kultur Lalkarskich Chrudim. Znaleźliśmy tu lalki z różnych stron świata wykonane z niebywałą precyzją. To właśnie w świecie marionetek zapragnęliśmy silnych doznań duchowych. Trafiliśmy zatem do drewnianego kościoła świętego Bartłomieja w Koci, do którego dotarliśmy podążając drogą przez mokradła. Ruszyliśmy śladem ludowych domków w skansenie Betlejem i zwiedziliśmy warsztat rzemieślniczy, by sprawdzić, czy tutejszy szewc bez butów chodzi. Nie wszystkie wspomnienia warto puścić z dymem. Taka dewiza przyświecała nam podczas ponownej wizyty w Muzeum Fajek Prosecz, gdy przypomnieliśmy sobie historię ich produkcji. Poruszając się po pięciolinii, trafiliśmy prosto do Litomyśla, miejsca narodzin słynnego czeskiego kompozytora Bedřicha Smetany. Tworzył w epoce romantyzmu, a jego wzniosłe dzieła do dziś cieszą nasze uszy. Od muzycznych zbiorów aż po te etnograficzne. Zanurzając się w opowieściach miasteczka Holice, poznaliśmy historię doktora Emila Holuba, lekarza i reportera relacjonującego swoje podróże do Afryki. Choć znaleźliśmy się w mieście Skutecz, miejscu słynącego ze złóż granitu, przyszedł czas na niezupełnie ciężkie brzmienia. Dowiedzieliśmy się tam o kompozytorze Wacławie Janie Tomaszku, który za swój muzyczny ideał uważał twórczość Mozarta. Muzyka sprawia, że unosimy się nad ziemią, dlatego czas na odwiedziny w Pardubicach, gdzie żył słynny pilot Jan Kaspar. Pozostając w chmurach, za pomocą klucza wiolinowego otwieramy drzwi do świata muzyki w mieście Policzka. To właśnie tutaj urodził się Bohuslav Martinu, kompozytor poważnych brzmień w stylu neoklasycznym.
Ten kopyt rozbrzmiewał w narodowej stadninie w Kladrubach nad Labem, a my na nowo zapragnęliśmy życia z wyższych sfer. Tutejsze wierzchowce o bujnych grzywach to konie kladrubskie. Tak oto zawędrowaliśmy po śladach rumaków na pardubickie rancza, bo jak spadać, to z dobrego konia, a jeśli wylewać za kołnierz, to w miejscowej knajpce. O potęgo szybkości, coś przywiodła nas znów do Wielkiej Pardubickiej. Gotowi do wyścigu z przeszkodami? Kilka głębokich wdechów, nowe podkowy i ruszamy. Niech wygra najlepszy rumak. Przeszkody to nasza specjalność, dlatego bez trudu znaleźliśmy się na mecie. Po długiej przejażdżce konnej burczenie w brzuchu zagłuszało nasze myśli. Dlatego zafundowaliśmy sobie solidną porcję wiedzy z zakresu hipologii w Muzeum Szwajcarna Slatinany. Przyjrzeliśmy się tam kolekcjom siodeł, biczów, kępek, aby ponownie zapoznać się ze specjalistycznym sprzętem. W czeskim Wersalu rokoko, barok i kubizm, a przeznaczenie mówi nam, że każdy znajdzie tu coś, co naprawdę lubi. Podążając komnatami pałacu Nowe Hrady w poszukiwaniu egzotycznych wzorów, mimochodem trafiliśmy do królestwa humanistów zwanym Pałacem Morawska Trzybowa. W czeskich Atenach dreszcz niepokoju przeszył nasze ciała na widok znajdujących się w zamku narzędzi tortur. Turystyczne sinusoidy to nasza specjalność. Od narastającego przerażenia w krwawym horrorze wpadamy prosto w sam środek fabuły filmu wojennego. Miejsce akcji: Zamek Kuneticka Hora. W zamkowym progu chylimy czoła przed duchem husyckiego hetmana Divisza Bożeka. A co powiecie na spektakularną potyczkę w gotyckim zamku Swojanow? Zgodnie z kodeksem rycerskim, oddani Bogu i przepełnieni do cna miłosierdziem, stanęliśmy w ogniu bitwy, by zrzucić z siebie zbroje i bojowe popędy dopiero w renesansowym zamku w Pardubicach. W znajdującej się tam kaplicy Trzech Króli odmówiliśmy pacierze, by w spokoju ducha móc podziwiać interesujące nas wystawy. O, aż się w głowie kręci od nadmiaru atrakcji. Ale prawdziwy podróżnik to poszukiwacz nienasycony. Dlatego już niebawem odwiedzimy ponownie ziemię morawsko-śląską, gdzie pobujamy w obłokach. Dosłownie i w przenośni. Do zobaczenia.